O, amunicja mi się skończyła. Nie wierzę.
Mam go.
Dobrze, dziękuję.
Ja mam plecy, wiesz?
Napierdol. O. Chodź Ola do nas. Ola bota bije. O kurwa, koledzy idą, Eryk. No. Idzie tu Eryk, idzie.
Kurwa, mam zero amunicji!
Idzie tu Ola, idzie tu Ola. Tu, tu, tu. Ola za tobą! Gość tu jest, podnosi! Podbiega! Tu za krzakiem jest. Eryk, plecy!
No nie mam amunicji, kurwa!
Ola, bij go! Jeszcze jeden biegnie! Tu jest!
Skąd?
Emma!
Gdzie?
Boisko!
Ja pierdolę.
Dobrze! O, budynek, budynek, tu, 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 tu!
Mam.
Jeszcze to, a to nie, tego nie bijcie, to bot!
No ale on mnie bije i tak go muszę zabić. Dobra.
Kurwa, podnieście mnie!
Ja pierdolę, co tu się działo, kurwa mać.
<laughs> Sorry.
<laughs> Chłopie, ja ci zrobię.
Trochę mi odjeb...